Wyobraź sobie, że stoisz na krawędzi urwiska. Setki metrów w dół, skały, drzewa, przepaść. W plecaku masz tylko skrzydła z materiału. Jeden skok, jedna decyzja. I już lecisz. Szybciej niż ptak. Ale jeśli popełnisz najmniejszy błąd, nie ma drugiej szansy. Sporty ekstremalne, domena ludzi bez lęku? A może tych, którzy zbyt łatwo zapominają, jak cienka jest granica między życiem a śmiercią. W tym filmie zabiorę cię w podróż przez najbardziej dramatyczne historie śmierci w powietrzu. Historie ludzi, którzy chcieli latać, ale już nigdy nie wylądowali. Za każdym dramatem kryje się człowiek, za każdym cieniem niewypowiedziana historia. Witamy w Aktach Mroku. Zasubskrybuj, zostaw lajka i spraw, by te historie nie zniknęły w mroku. Jego imię znali wszyscy, którzy interesowali się sportami ekstremalnymi. Alexander Polli. Pół Włoch, pół Norweg, urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Był człowiekiem, który łamał prawa fizyki, przecinał powietrze niczym pocisk, a każda jego akcja wyglądała jak scena z filmu akcji. Zginął mając zaledwie trzydzieści jeden lat, ale przez ten krótki czas zdążył zrewolucjonizować świat wingsuitingu. Niezwykle niebezpiecznego sportu, którego elita jest czczona jak gwiazdy rocka, dzięki oszałamiającym wyczynom, których dokonują. Był nie tylko sportowcem, był wizjonerem. Studiował neurobiologię, ale szybko zrozumiał, że jego żywiołem nie są laboratoria, tylko niebo. Został zawodowym wingsuitowcem, trenerem, filmowcem i promotorem ekstremalnego stylu życia. Polli nauczył się metodą prób i błędów używać nylonowych kombinezonów, które pozwalają basejumperom wznieść się na kolejny przerażający poziom. Mieszkał we Francji i Hiszpanii, tam gdzie znajdował najbardziej spektakularne trasy lotów. Wyróżniał się charyzmą oraz pewnością siebie. Każdy jego skok był przemyślany jak choreografia, łączył w sobie precyzję, ryzyko i widowiskowość. Dla wielu był symbolem wolności. Pokazał, że człowiek naprawdę może nauczyć się latać. Był jednym z pionierów wingsuitingu. Dyscypliny, w której człowiek zakłada specjalny kostium z błonami przypominającymi skrzydła i rzuca się w przepaść, lecąc z zawrotną prędkością, nawet ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, wzdłuż górskich ścian, nad lasami, dolinami, a czasem nawet przez skalne tunele, balansując między wolnością a śmiercią. To właśnie on jako pierwszy na świecie wykonał legendarny przelot przez naturalny skalny łuk w Montserrat w Hiszpanii. Ten wyczyn obiegł świat i był niezwykle ekstremalny, nawet jak na standardy wingsuitów. To niewiarygodne, że człowiek zdołał przelecieć przez wąski otwór w skale z prędkością ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ale każda taka chwila sławy miała swoją cenę. Polli wiedział, że gra na granicy życia i śmierci. I jak sam mówił w wywiadach, nie boi się śmierci. Bał się tylko tego, że kiedyś przestanie czuć tę wolność. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku ta wolność, której oddał całe życie, zabrała mu je w jednej chwili. Podczas lotu w okolicach Chamonix we Francji, wśród majestatycznych gór, które sam nazywał swoim azylem, Aleksander uderzył w drzewo. Wystarczył ułamek sekundy. Siła uderzenia była tak ogromna, że nie miał najmniejszych szans na przeżycie. Zginął na miejscu, bez szans na ratunek. Ciało Polliego znaleziono wśród gęstej roślinności. Eksperci twierdzą, że mogło dojść do niewielkiego błędu w trajektorii lotu lub nagłego podmuchu wiatru. Wingsuit to nie gadżet, to nie kostium superbohatera. To profil aerodynamiczny zaprojektowany tak, by ludzki organizm stał się skrzydłem. W przeciwieństwie do base jumpingu, gdzie ciało opada niemal pionowo, wingsuitowcy lecą po łuku, poziomo, z dużym kątem natarcia. Ich tor lotu przypomina lot nietoperza, nie spadek swobodny. Nowoczesne wingsuity potrafią osiągnąć glide ratio na poziomie trzy do jednego, a w modelach wyczynowych nawet do czterech i pół do jednego. To oznacza, że na każdy metr opadania wingsuitowiec przelatuje ponad trzy metry do przodu. Prędkość pozioma wynosi zazwyczaj sto sześćdziesiąt do dwustu kilometrów na godzinę, a pionowa sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, co sprawia, że wszystkie manewry muszą być przewidziane wcześniej, bo reakcji nie da się cofnąć. To wszystko wymaga milimetrowej precyzji. Kąt wyjścia z rampy lub klifu. Minimalny błąd przy wyjściu może zaburzyć prędkość nośną. Line of flight. Linia, którą skoczek musi utrzymać, by nie zejść zbyt nisko. Proximity, czyli latanie blisko terenu, wymaga ciągłej korekty pozycji ciała co do centymetra. Pitch control. Niewłaściwe ustawienie głowy i klatki piersiowej może przesunąć środek ciężkości i przeciążyć lot. Wind shear i rotory powietrzne. Zjawiska mikroatmosferyczne, które mogą nagle zepchnąć skoczka o kilka metrów. To nie zabawa. To nie freestyle. To matematyka, fizyka i biomechanika w czasie rzeczywistym. Ciało to ster. Ramiona to powierzchnie nośne. Biodra to statecznik. Każdy mięsień działa jak mikroster. Każde drgnięcie zmienia trajektorię. Dlatego najlepsi wingsuitowcy mówią: my nie latamy dla adrenaliny. My latamy dla precyzji, bo tylko wtedy możemy przeżyć.
Kolejny mistrz, kolejny symbol odwagi i kolejna tragedia. Uli Emanuele, włoski wingsuitowiec, który zmienił sposób, w jaki ludzie patrzą na sporty ekstremalne. Jego styl nie polegał tylko na lataniu. Polegał na perfekcyjnej precyzji, na milimetrach, które dzieliły go od śmierci. Każdy jego lot był jak taniec. Choreografia z grawitacją. Uli zasłynął w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy dla kanału GoPro YouTube wykonał przelot wingsuitem przez szczelinę w skale o szerokości zaledwie dwóch metrów. Ujęcie z tego skoku obiegło świat, a film zdobył miliony wyświetleń w ciągu kilku dni. To był wyczyn, który zapewnił mu miejsce w historii tego sportu. Był perfekcjonistą. Każdy skok planował z matematyczną dokładnością. Liczył odległości, prędkość wiatru, trajektorię. Nie zostawiał miejsca na przypadek. Mówił, że właśnie ta koncentracja i precyzja dają mu największe poczucie wolności. Chociaż latał na granicy życia i śmierci, zawsze robił to w sposób przemyślany. Uli miał dwadzieścia dziewięć lat. Pochodził z Włoch, mieszkał w Alpach i to tam, wśród majestatycznych Dolomitów, spędzał większość czasu. Nie tylko trenując, ale też szukając nowych, jeszcze trudniejszych tras lotów. Ale nawet najdoskonalszy lot może zakończyć się tragicznie. W sierpniu dwa tysiące szesnastego roku, podczas treningu w Dolomitach, Uli przygotowywał się do nowego, ekstremalnego przelotu wingsuitem. Miał na sobie kamerę GoPro, wszystko rejestrował jak zawsze. Nikt nie wie dokładnie, co się stało. Czy był to błąd? Podmuch wiatru? Techniczna awaria? Wiadomo tylko, że jego lot zakończył się tragicznie. Uderzył w skałę. Zginął w miejscu. Nagranie prawdopodobnie zarejestrowało jego śmierć, ale nigdy nie zostało opublikowane. Uli Emanuele był mistrzem precyzji, ale kolejny bohater tej historii był zupełnie inny. Bardziej dziki, instynktowny, surowy. Dean Potter. Człowiek, który żył tak, jak się wspinał. Na krawędzi. Dean Potter był legendą jeszcze za życia. Postacią, która nie mieściła się w żadnej definicji. Wspinacz, base jumper, slackliner, wingsuitowiec. Ale przede wszystkim wolny duch. Człowiek, który nie znosił granic, ani tych w sporcie, ani tych w życiu. Pochodził ze Stanów Zjednoczonych i od młodych lat fascynował się wspinaczką. Szybko stał się ikoną stylu free solo, wspinaczki bez asekuracji, gdzie najmniejszy błąd oznacza śmierć. Dla Pottera to nie była brawura, to była filozofia. Życie na cienkiej linii między strachem a wolnością. Z czasem wspinaczka przestała mu wystarczać. Przeniósł swoje pasje w powietrze. Zafascynował się wingsuitingiem i base jumpingiem, czyli skokami z klifów, mostów i wysokich obiektów. Ale Dean zawsze robił rzeczy inaczej niż inni. Jego styl był surowy, dziki, intuicyjny. Czasem wyglądał, jakby grał z śmiercią, ale robił to z pełną świadomością.
Wielokrotnie mówił, że to właśnie balans między ekstremalnym ryzykiem a kontrolą daje mu poczucie, że naprawdę żyje. Dla wielu był symbolem duchowej wolności, dla innych szaleńcem. W maju dwa tysiące piętnastego roku Dean Potter wyruszył na kolejny lot wingsuitowy w Yosemite National Park, miejscu, które było jego drugim domem. Skakał razem ze swoim przyjacielem, Grahamem Huntem. Oboje byli doświadczeni, znali trasę, znali teren, ale tym razem coś poszło nie tak. Ich lot zakończył się tragedią. Oboje uderzyli w zbocze skalne, tak blisko celu, a jednak zbyt blisko skały. Spadochrony nie zostały otwarte. Według relacji ratowników uderzenie nastąpiło jeszcze podczas lotu wingsuitem. Być może wystarczył jeden niekontrolowany podmuch wiatru. Jedno odchylenie od trajektorii. Jednak zastanawiające jest to, że zginęli obydwoje. Potter miał czterdzieści trzy lata. Jego nagrania, wywiady i dokumenty do dziś są analizowane przez tych, którzy próbują zrozumieć, co pcha człowieka na granicę ryzyka i co sprawia, że nie każdy z tej granicy wraca. Zanim stał się legendą, był zwykłym chłopakiem z Australii. Dwain Weston urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w Nowej Południowej Walii. Wychował się w spokojnym, australijskim miasteczku daleko od przepaści, skał i adrenaliny. Ale od zawsze ciągnęło go w górę. Dosłownie. Od najmłodszych lat wspinał się na drzewa, skały, a potem na wszystko, co tylko pozwalało spojrzeć na świat z góry. Był nie tylko sportowcem, był inżynierem, informatykiem, człowiekiem niezwykle inteligentnym i analitycznym. Miał dar do liczb, do maszyn, do rozkładania rzeczywistości na czynniki pierwsze. Pracował jako programista, ale nawet najdokładniejsze algorytmy nie mogły wyjaśnić tego, co czuł, kiedy leciał. To nie komputerowy kod, lecz wiatr, przepaść i ryzyko były jego prawdziwym światem. Nie mówił wiele o rodzinie. W wywiadach skupiał się na pasji, na filozofii życia. Ale wiadomo, że był blisko z ojcem. To on pierwszy raz zabrał go w góry i pokazał, jak wygląda świat z wysokości. Matka długo nie potrafiła zaakceptować tego, czym się zajmuje. Bała się o niego każdego dnia. Ale Dwain powtarzał, że żyje tylko wtedy, gdy lata. Nie był typowym ryzykantem. Był perfekcjonistą. Zanim wykonał jakikolwiek skok, analizował trajektorię, kierunki wiatru, każdy detal. Jego znajomi mówili o nim, jeśli ktoś potrafi zapanować nad powietrzem, to on. Ale był też marzycielem. Chciał więcej niż tylko skakać. Chciał, żeby ludzie uwierzyli, że człowiek może latać jak ptak. Nie dla widowiska, dla wolności. Dwain nie chciał po prostu latać. On chciał zdefiniować ten sport od nowa.
W czasach, gdy wingsuiting był jeszcze w powijakach, gdy ludzie wciąż traktowali to jako niebezpieczną ciekawostkę, on traktował to jak nową dziedzinę ludzkich możliwości. Nie skakał, by się popisać. Skakał, żeby coś sprawdzić. Każdy jego lot był eksperymentem. Nad ciałem, nad fizyką, nad samym sobą. Studiował siły oporu, prędkość, kąt natarcia. Wiedział, że każdy metr w poziomie to matematyka, a każdy metr w dół – konsekwencja. Był jednym z pierwszych, którzy połączyli base jumping z wingsuitem w tak ekstremalnej formie. Zeskakiwał z klifów, budynków, mostów i zamiast opadać pionowo, sunął nad ziemią z prędkością przekraczającą dwieście kilometrów na godzinę. Jego styl był dziki, ale precyzyjny. Nie latał dla braw, nie szukał aplauzu. Szukał czystego doznania wolności, które trwało tylko kilka sekund. Ale dawało sens każdej godzinie życia. Koledzy z branży mówili o nim z szacunkiem, że był jak profesor tego sportu, że każdy jego ruch był wykalkulowany, wyćwiczony, wyważony. Ale mówili też, że czasem był zbyt pewny siebie, że zbliżał się zbyt blisko, do ziemi, do mostów, do śmierci. I właśnie taka była jego ostatnia misja. Nie lot, pokaz. Przelot nad jednym z najbardziej znanych mostów w Stanach Zjednoczonych. Z kamerami, z widownią, z planem na coś, czego jeszcze nikt nie zrobił. Lot, który miał przejść do historii wingsuitingu. I przeszedł. Ale nie tak, jak sobie to wyobrażał. czwartego października dwa tysiące trzeciego roku w stanie Colorado zorganizowano wielki pokaz sportów ekstremalnych. Base jumping, wingsuiting, kamery, tłum gapiów. W centrum uwagi był Royal Gorge Bridge. Potężna stalowa konstrukcja zawieszona nad głębokim kanionem. Dwain miał przelecieć w wingsuicie bezpośrednio nad mostem. Tak blisko, że widzowie mieli poczuć wiatr, który za sobą zostawi. Na miejscu był też jego przyjaciel, Jeb Corliss. Mieli skoczyć razem. Plan był prosty, ale wymagał chirurgicznej precyzji. Skok z klifu po jednej stronie kanionu. Szybki manewr. Przelot tuż nad balustradą mostu. I bezpieczne lądowanie po drugiej stronie. Dwain jak zawsze wszystko przeliczył. Ufał fizyce i swoim skrzydłom. Świadkowie mówią, że był zaledwie kilka centymetrów od idealnego przelotu. Ale w tej dyscyplinie kilka centymetrów to jak kilometr. Uderzył w metalową krawędź mostu z pełną prędkością. Nie miał szans. Siła zderzenia była tak ogromna, że ciało zostało rozszarpane w powietrzu. Spadochron otworzył się dopiero po uderzeniu. Bezwładnie, bezużytecznie. Jego ciało spadło trzysta metrów w dół do rzeki Arkansas. Publiczność zamarła. Niektórzy myśleli, że to część pokazu, ale to nie był teatr. To był koniec historii człowieka, który naprawdę umiał latać. Dominik Loyen, niemiecki base jumper i wingsuitowiec, który przez lata zbudował sobie reputację kogoś, kto nie gra z ryzykiem, tylko je rozumie. Zaczynał jako skoczek spadochronowy.
Później przyszedł base jumping, klify, mosty, każdy skok przemyślany, każdy lot zaplanowany. Nie szukał taniej adrenaliny. Szukał czystej precyzji. Był znany z tego, że uczył innych, nagrał dziesiątki filmów, analizował trajektorię, wyjaśniał zachowanie spadochronu w różnych warunkach.
Three, two, one.
Nie był pionierem, był mistrzem rzemiosła. A mimo to właśnie on zginął w sposób, który znał na wylot. Listopad dwa tysiące osiemnastego roku. Nazaré, słynna portugalska miejscowość, znana z gigantycznych fal i wysokich klifów. Dominik miał tam wykonać skok base z klifu o wysokości około stu metrów. Ale spadochron się nie otworzył. Ani główny, ani zapasowy. Według świadków Loyen wyskoczył poprawnie, ale system nie zadziałał. Spadł bez żadnego hamowania, uderzył o skały z pełną prędkością. Zginął na miejscu. Nie było błędu w linii lotu. Nie było przesadnego ryzyka. Po prostu sprzęt zawiódł. A w tym sporcie to wystarczy. To tylko kilka historii. Kilka nazwisk spośród wielu, których już nie ma. Ludzi, którzy żyli na granicy ryzyka i zapłacili za to najwyższą cenę. Ale czy naprawdę byli szaleńcami? A może po prostu nie potrafili żyć inaczej? Tak wygląda życie wingsuitowców. Piękne, wolne i nieprzewidywalne.